Uwaga, świąteczna magia startuje. Jestem w Olsztynie, na warmińskim jarmarku świątecznym, który trwa od 11 do 14 grudnia. Moi kochani, tradycja jarmarków to XIII i XIV wiek, odpowiednio Austria, Niemcy. Duże, ogromne jarmarki odbywają się również w Szwajcarii, w Danii, w Czechach czy w Szwecji. No ale tutaj w Olsztynie pierwszy taki jarmark odbył się w 2009 roku. Dziś mamy rok 2025 i czego tutaj nie ma? Wędliny, szynki, bigosy, smalczyki. Moi kochani, mnóstwo smakołyków do jedzenia, napoje różne, <laughs> dla każdego coś. Biżuteria, baloniki, zabawki dla dzieci, wiele pięknych rękodzieł. Zapraszam, wpadajcie, gorąco polecam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!